Kanał Ojca
I córki! Witamy na kanale Ojca i Córki.
W ten burzowy i deszczowy dzień dzisiaj podjechaliśmy do salonu Kawasaki w Chorzowie. Jest to aktualnie dealer, nazywa się Moto Spółka z o o.
Przyjechaliśmy tu odebrać nowy motocykl.
Tak, zgadza się, bo gdybyśmy podjechali na serwis, to przecież nie podjechalibyśmy samochodem. Ale jak widać, siedzimy w samochodzie. E, z tyłu mamy zapiętą przyczepę, także motocykl odbierzemy, zapakujemy do przyczepy, nie będziemy dzisiaj nim jechać, chociażby właśnie dlatego, że tu ciągle leje.
Pięknie pada.
Dokładnie, tu ciągle leje.
Pięknie pada.
Poczekamy chwilę, aż przestanie padać i wejdziemy sobie do salonu, przywitamy się tutaj z obsługą i wtedy zademonstrujemy Wam, co to za sprzęt. Więc jesteśmy już po odbiorze. Tym sprzętem nowym, który odebraliśmy, to jest znowu Ninja. Tym razem jest to całkowicie nowy model, całkowicie nowa konstrukcja, gdyż jest to Ninja w wykonaniu hybrydowym. Załoga Kawasaki w Chorzowie powiedziała, że jesteśmy pierwszymi nabywcami tego motocykla w takiej wersji, w takim wykonaniu. Czyli jest to pierwsza, jak na razie jedyna hybrydowa Ninja, a nawet mało, mało tego, jest to nawet pierwszy seryjnie produkowany hybrydowy motocykl w całej Polsce. E, ogólnie Ninja e, hybrydowa jest również, e, Ninja jak i Zetka hybrydowa jest e, pierwszym seryjnie produkowanym motocyklem hybrydowym na świecie. Także świat motocykli w, również wchodzi już w kierunku elektryfikacji i hybrydyzacji i możemy nieskromnie powiedzieć, że właśnie stoimy, klęczymy przy pierwszym w Polsce hybrydowym motocyklu spośród tych wszystkich seryjnie produkowanych. Aktualnie motocykl ma rozładowany akumulator, więc niestety nie jesteśmy w stanie Wam zademonstrować, jak to pracuje, jak to chodzi. Możemy co najwyżej pokazać, jak wygląda menu i za chwilkę, jak nam operator wskaże, będziemy pakować motocykl na przyczepę, zawozimy do nas, a potem na następnych filmikach powiemy, co dalej. Tak wygląda ekran logowania po informatycznemu, czyli logo się pojawia, pojawia się Kawasaki i mamy takie menu, jest w pełni graficzny wyświetlacz. I oczywiście wyłączenie również powoduje wyświetlenie loga. Motocykl już jest w przyczepie. Podejdziemy bliżej, żeby lepiej złapało obraz. Także pierwsza hybryda rozpoczyna transport. A nasz transport jak zwykle złożony z tego samego zestawu.
Dowieźliśmy motocykl na miejsce, wypakowaliśmy z przyczepy i dotarł do garażu.
Tak, wtoczyliśmy go trochę do garażu. E, oczywiście po drodze było e, kilka ciekawych przygód, jak na przykład gdzie tutaj zaczepić pasy e, transportowe, ale nie było z tym większego problemu. E, troszeczkę więcej problemu było w wprowadzeniu tego motocykla e, na przyczepę. No, waży trochę więcej niż nasza dotychczasowa Ninja sześćset pięćdziesiąt, która stoi za nami. Hybrydowa Ninja, przynajmniej według specyfikacji technicznej, waży dwieście dwadzieścia siedem kilogramów. Ma sześćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych i sześćdziesiąt przecinek cztery niutonometrów. Silnik spalinowy ma tutaj pojemność czterysta pięćdziesiąt jeden centymetrów sześciennych, jest to dwucylindrowy, czterosuwowy silnik. Ninja siedem Hybrid występuje tylko w jednym rodzaju malowania, czyli takim srebrno-zielonym. Motocykl został całkowicie od początku zaprojektowany. Między innymi widać to po całkowicie nowiutkich lampach LEDowych, które są całkowicie inne niż w dotychczas występujących Ninjach. Nadal Kawasaki zdecydowało się zachować wkomponowane kierunkowskazy przednie, ale w tym motocyklu one już są LEDowe w przeciwieństwie do dotychczasowych Ninja, które miały tutaj zwykłą żarówkę. Co dodatkowe zwraca uwagę, mamy dodatkowy wlot powietrza, który służy do chłodzenia akumulatora i silnika trakcyjnego. Czyli mamy chłodnicę, jak również dodatkowy wlot powietrza. Ta strona motocykla nie różni się zbytnio od standardowych motocykli. Mamy podnóżek, mamy hamulec, mamy wydech, bo pamiętajmy oczywiście, że to nie jest elektryczny motocykl, a hybrydowy, w związku z tym nadal mamy tutaj silnik spalinowy. Z tyłu również widzimy kierunkowskazy wykonane w technologii L E D, jak również tylna lampa, również L E D-owa. Lewa strona motocykla jest już o wiele inna niż w dotychczasowych sprzętach. Na przykład przy lewym podnóżku brakuje dźwigni zmiany biegów, gdyż motocykl jest wyposażony w automatyczną bądź półautomatyczną skrzynię biegów. Podobnie z tego samego powodu brakuje sprzęgła. Bardzo dziwacznie wygląda lewa końcówka kierownicy bez standardowej, klasycznej klamki, tak jakby tutaj czegoś brakowało. Natomiast jeśli idzie o obsługę, po lewej stronie mamy mnóstwo przycisków. Mamy przyciski zmiany trybu jazdy, mamy przyciski sterowania skrzynią biegów, czy przełączania automatyczną, czy, czy manualną, przycisk do przełączania trybu elektrycznego bądź hybrydowego, jak również przycisk od trybu spacerowego. Natomiast jeżeli mamy przełączony tryb manualny, to tak naprawdę jest to tryb półautomatyczny, czyli biegi zmieniamy przy użyciu tego.
i tego przełącznika. Tu mamy plus i minus, czyli to są przełączniki do zwiększania i zmniejszania e, biegu. Prawa strona kierownicy również inaczej wygląda. Gdzie w zwykłych miejscach mieliśmy przycisk rozrusznika, tutaj tak naprawdę kill switch jest również przyciskiem rozrusznika. E, za chwilkę zademonstrujemy, jak to działa. Natomiast w miejscu rozrusznika mamy przycisk e-boost. E, jest to przycisk służący do tego, aby podczas przyspieszania dołożyć troszkę dodatkowych koników i dopiąć do tego silnik elektryczny. Według materiałów marketingowych Kawasaki chwali się, iż Ninja hybrydowa jest w stanie dorównać w przyspieszeniu maszynom z silnikiem litrowym. Kasiu, chcesz posłuchać, jak pracuje ta maszyna?
Oczywiście, jeszcze pytasz?
A zatem odpalamy. Przełączamy przełącznik. Następuje inicjalizacja. Sprzęt jest gotowy do działania. A w związku z tym przełączamy kill switch i musimy go przytrzymać trochę dłużej, żeby odpalić maszynę. Co było warte zauważenia, nie było słychać klasycznego rozrusznika. Czyli tutaj po naciśnięciu przycisku rozruchu, tak jakby silnik po prostu od razu rozpoczął pracę, a nie było tego charakterystycznego kręcenia rozrusznika. Tutaj rozrusznik jest po prostu inaczej zrealizowany. Eee, Ta maszyna powinna mieć również system start-stop. Zobaczymy, jak to będzie pracowało. Czyli można podjeżdżać do skrzyżowania na światłach, w tym momencie silnik spalinowy się wyłącza i na przykład ruszamy spod świateł na samym elektrycznym i dopiero później dołączany jest silnik spalinowy. Po takiej krótkiej prezentacji i opisie tego motocykla przyszło nam zakończyć dzisiejszy odcinek. Jak już wspomnieliśmy, motocykl dotarł do dealera, jak również później do nas z rozładowaną baterią trakcyjną, a w związku z tym nie jesteśmy w stanie zaprezentować tych wszystkich funkcji, które opierają się o silnik elektryczny, czyli na przykład trybu spacerowego, czyli na przykład przemieszczania się bezgłośnego, czyli na samym silniku elektrycznym, jak również automatycznej skrzyni biegów, która również wymaga naładowanej baterii trakcyjnej. Ale no, o każdej z tej funkcjonalności zrobimy osobny materiał, osobny odcinek, gdyż sami jesteśmy ciekawi, jak będzie wyglądała praca, jak będzie zachowywał się motocykl na tych wszystkich typowo hybrydowych funkcjach. Tak więc
Zapraszamy na kolejne odcinki.
do zobaczenia.